I hej, cześć, siemano wam ludzie, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Batman Arkham Origins. I tak, co my tu mamy? Mamy jakąś misję z uzyskaniem sygnatury elektro coś tam jakiejś tam tatycznej. I musimy się dostać na most. Bo podobno jest najwyżej i podobno najlepiej będzie ten cały tam sygnał jakoś słychać, czy coś takiego. Troszkę mi to latanie, kurczę, i przyciąganie się do tych rzeczy przypomina Spidermana. Ale niestety nie zawsze działa to przyciąganie. Hopla. O. Okej, co my tu mamy?
There. I just need to track the signal to his location.
<clears throat> Dobra, tutaj wzrasta. Czyli ewidentnie musimy tutaj zasuwać. Jeszcze 400 metrów.
Looks like the signal is coming from somewhere in the Diamond District.
Dobra. Czyli gdzieś tam. O nie, jednak nie, jednak tutaj.
You'd think they try not to mess Gotham up too bad. There's 50 million on the line. I don't think they're
Aha, jednak cały czas gdzieś prosto tutaj.
not gonna happen.
O, łap się batek czegoś, łap się chłopie.
All units, if you are 10-10, please report
Ups. Aha, jeszcze tutaj mamy, widzę coś niefajnego. Dobra, ale gdzie to jest? Tutaj? Aha, tam na dole.
Saying they saw Batman here earlier. Ah, screw 'em. Probably trying to chase us off so they can move in.
Hopla. Chodźcie, chodźcie chłopaki, bo muszę się z kimś potłuc. Wow! Świetnie, zauważyłem tego.
No weź go, kurde. Ach, on na tego będzie wskakiwał. O! Właśnie o to chodziło.
I gotta get out of this damn city.
Dobra, możemy z tym gościem coś tam pobradziarzyć? Czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo. Nie, nie za bardzo. Dobra, my się musimy gdzieś tutaj wybrać. Za źródłem tego sygnału. Jak na razie idzie nam ok. O, tędy, tędy. Gdzie to może być?
That's the bat? It's real?
O cholera. Ty gnoju, jeden z drugim. Wow! Cwaniaczek, broń sobie podniósł. Dobra. Jeszcze dwóch, tak? Hopla.
Hello again. I'm afraid you'll find I've stepped things up considerably. I think our time together is drawing to a close.
<clears throat>
It's been fun, Batman.
Aha, zagadka.
But all good things must come to an end.
To nie jest ta wieża? Czasami. A właśnie, weźmy sobie od razu tak. Uuu. Kolejne zadanie, aby otrzymać tę modyfikację. Czemu? Wykonaj kolejne zadania. Łe. Łe. No to dobra, co my tu mamy innego? A może w to? Pomocnicze?
Aha, tego nie mogę wziąć. Aha, bo chyba nie wszystkie tu rzeczy po prostu mam. Szyfratora, pierdziele. Dobra, weźmy sobie może to. Niech będzie. Dobra. Nie, tutaj jest gdzieś to. Czekajcie, no. Nie wiem, o co tu chodzi.
I think you've made the right decision. Recognizing when you've been beaten is the first step on the road to self-improvement.
Aha, tutaj coś jest. Dobra. Teraz pewnie musimy sobie dać tak ósemeczkę. A jednak nie. A kurde. <clears throat> Trolka spacja. Ale nie w tą stronę. Dobra, musimy tutaj wlecieć do środka, bo tutaj jest ogólnie ta wieża, właśnie. A ta wieża to nie jest taki problem. Już teraz. O.
I'm upping the stakes, Batman, just like I promised. Tread carefully. Oh, boy! You sure showed that grate who's in charge.
A co my tu mamy? Nic tu nie mamy chyba wyjścia. A nie, coś tu jest. O, jednak.
Another day, another door. They're just no match for you.
Dobra, tu mamy. I tu mamy.
But how did you... I was sure you'd fail. No one is this lucky.
You need to stop this.
Stop what? Cleaning up the streets? Ensuring the GCPD actually does its job? Removing corruption from the system?
Dobra, no wyjdźmy może z tego, co?
Was it one of those in particular you took issue with, or all of them?
Czy nie da się?
You're using the data you've stolen to blackmail people.
Nie da się, ale lipa.
So, it gets the job done.
<clears throat>
That's certainly kinder than the beatings you're so fond of doling Out. Think on that.
Oj tam, oj tam. Pieprzysz, facet. Okej, wyłączyliśmy punkt zrzutowy. Czyli to całe. Aha, a ja mam się udać za tym sygnałem gdzieś. To jest chyba po tamtej drugiej stronie. Albo i nie. Nie, tędy. Tutaj bardziej.
I've got him! Over here! Target spotted!
No, tam jest jeszcze jeden koleś.
Yeah, the bat! Right there!
Hello!
All units getting calls about a disturbance.
No nie, znowu coś.
Stand by for location.
Ja pierdzielę, chyba tam w życiu nie dotrę. Non stop coś się dzieje.
Guess we're collecting tax the hard way.
That what I think it is?
Hopla. <gasps> Ale ich tu jest, o matko. Dobra, najpierw może rozwalmy tych takich, co się da rozwalić. Kuźwa, ci z nożami, nienawidzę ich. Ups! O matko. Ups, uciekaj, uciekaj.
He ain't human!
I czemu on nie chce ich tak z góry rozwalać? O!
You ain't human! Step right up!
Dobrze, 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 dobrze.
You'll be picking up your teeth!
Dawaj, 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 combo, combo, Combo! O, fuck. Kurde, gnojku jeden, ty z tym nożem. No, ten cały czas broń podnosi, no co to ma być w ogóle? Ja pierdzielę! No.
Stay still a minute.
Znowu mnie nożem dźga. Kurde. No nie wierzę, no nie wierzę, no.
You gotta have a weak spot. There's a fight. Let's go join the party.
Jest! Jest kolejny.
You're a maniac.
Ty gnoju, giń! O, no, w końcu. Ło, masakra. Masakra. Serio? Jak tam nic nie ma. Albo w sumie? No ewidentnie tutaj.
There's the signal. Looks like the Electrocutioner is inside the Gotham Royal Hotel. The Joker's booked out the Royal. But why are SWAT providing security? I need to find out what's going on here.
Get out of the way!
Czyżby on był tutaj?
I combo. Hopla. <clears throat> Dobra, chyba muszę iść tędy. Jak mi się wydaje. No i dobrze mi się chyba wydawało. Dostań się do hotelu Royal. To jest hotel Royal Parking. Czyli parking tego hotelu.
Master Bruce, has the Joker taken a room at the Gotham Royal?
He's in here. The SWAT are doing work, keeping Gordon and Amelia away from whatever's going on inside.
Bla, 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 bla.
Doesn't Brandon realize it's not Black Mask he's working with?
I guess you'll find out when I bring in the Joker.
Dobra, tam mam jakichś dwóch typów. Jeszcze żyjesz. Dobra, to jeżeli tutaj możemy sobie zejść na dół, to tutaj ewidentnie musi być znajdźka. Ja sobie ją bym z chęcią zabrał. Aha, tu jest coś do zhakowania. O! No to szybko poszło. Tak jak mówiłem, jest znajdziuchna, jest znajdziuchna. Wiecie, nie będę przechodził ogólnie tej gry na 100%. Najbardziej mnie tutaj rajcuje fabuła w tej grze. Ale tak czy inaczej, można coś tam sobie poszukać, nie? Jakiś znajdziek. Najważniejsze, żeby oni tylko broni nie sięgli. Fuck, czemu on sięga po broń? Cholera. Hopla. Dobra, Dobra, mamy ich. Nie wiem, czy ja coś z tym mogę zrobić, chyba raczej nic. Magazyn, a, broni palnej tylko, nic więcej nie piszę nawet. Ogólnie trzeba by było tak, to zhakować. Hotel Royal. Zajebiste hasełko. I tu pewnie musimy chyba tym się posłużyć. Hopla. Tutaj musimy sobie wskoczyć. I tutaj musimy coś sobie przełączyć. Aha! No, tutaj mamy kolejne jakieś coś. Tu jest chyba winda. Tak jest, tutaj jest winda. O! Ktoś coś lub kogoś tam zabiło. Dobra.
Sir, do you know just where in the hotel the Joker is located?
Not yet. Why?
Well, it looks like there's a security room in the hotel lobby. You could use the cameras to find him.
Okay, I'll try that.
Spoko loko. Mamy sobie radę. Tam jest znajdźka.
There are enough explosives here to take down this building. Wonder what other surprises I'll find.
O. Co tu jest napisane? Party? Impreza. Wow. No i oczywiście zakłócacz, bo jak żeby inaczej.
No way. Pull a stunt like that, ain't no one gonna trust him again.
Najważniejsze umilić rozgrywkę graczowi, co nie?
Somebody give me a hand.
Dobra, ja bym stąd uciekł z chęcią. Dobra, oni się teraz tutaj skupili na tym jednym.
You think me and you can sneak out the back? Get it together or we're all gonna go down. Cover the room. Check everything twice.
Za dużo ich tam jest, to i za dużo. Ten jakby tutaj gdzieś się wpierdzielił. O, dobrze, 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 dobrze.
Hopla. I tak po cichaczu możemy ich pozałatwiać. A co? Oczywiście sygnał dalej zakłócony. Tu ich jest za dużo. O, ale tego na... O, fuck. Dobra, musimy stąd spadać jak najszybciej. Okej. Teraz tak. Gdzie my tu mamy kogoś? Tam ich jest za dużo. Tu mamy jednego gnojka. Dobra, po nim. Gówno tam macie, a nie macie tam pieprzenie takie. Nic nie macie. Tam jest na dole jeden akurat. No, uciekamy. Dobra. Kurczę, jeszcze trzech. Najgorszy jest właśnie ten zakłócacz. Nic nie mogę przez to zrobić. Dobra, musimy ich poobserwować troszkę. No, tu jest dwóch, a gdzie jest jeszcze jeden? Aha, idą tak sobie w grupce już, no dobra. Cholera. Aha. No i nie żyją.
I need to get inside the security room.
Okej. Pomieszczenie ochrony. No tak, tutaj mogliśmy sobie wszędzie ich po cichaczu pozałatwiać. Ale i tak jakoś nam się to ładnie udało wszystko. Pomieszczenie ochrony pewnie jest tutaj. No dokładnie. Ale tam sobie pójdziemy już w następnym odcinku. Także słuchajcie kochani, to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!